Dla aktywnych widzów do wygrania dziesięć sztuk M cztery A jeden S Hantico. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki pierwszego września na live. Pirate Swap, możesz tutaj kupować i wymieniać skiny. Z kodem WOWKETY trzydzieści pięć procent więcej przy wpłacie. Link w opisie.
Wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych, wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka. Na CaseHuga wleciały nowe skrzyneczki naklejkowe, więc dzisiaj od trybu naklejkowego do kosy spróbujemy właśnie sobie, no, zrobić sobie po prostu z tego koskę. Pamiętajcie o najlepszym kodzie. Najlepszym kodem na stronie jest oczywiście kod Wowka, dający wam dwadzieścia procent więcej przy wpłacie, cztery złote na start i możliwość dostania e, gratisowego skina właśnie z moim kodem. Wczoraj wrzucałem wam skiny, no i znowu mamy deficyty, słuchajcie, znowu mamy deficyty skinów. No leci to, zobaczcie sami, mega, mega szybko. Mm, więc dzisiaj pewnie coś sobie dorzucimy dla was. Dobra, już na skiny raczej nie ponarzekacie, wrzuciłem wam rękawice, e, plus jeszcze tutaj był taki, no to jest tych ciekawszych skinów, plus trochę takich słabszych, łatwiejszych do trafienia, e, więc no jest tego prawie full e, i lecimy sobie z odcineczkiem stickerowym. E, tutaj macie te skrzyneczki, możecie sobie zobaczyć, są tu nówki sztuki. E, I co, no jest trochę tych skrzynek, jest skrzyneczka Vox jako najmocniejsza w ogóle. Bardzo, bardzo dużo skrzynek tu widzimy. Ja sobie tutaj, w sumie w Case Battle to wrzucimy, no nie? Standardowo dosyć. Jak na takie rzeczy, czekajcie, ja sobie tutaj muszę <coughs> ściszyć. Są stickery. Są stickery, tutaj na razie wrzucimy wszystko po jednej na zespołowe dwa na dwa. To będzie taka pierwsza bitwa właśnie z tymi skrzyneczkami. W sumie standardowo ich nie otwierałem, więc no to jest w ogóle moje pierwsze spotkanie z tymi oto stickerami, naklejeczkami, ze skrzynkami. No i widzicie, a w sumie dobra, to się zaczyna od najsłabszej skrzyneczki, więc bardzo dobrze. Przeciwnicy teraz trafia rzadki skin, my trafimy później. Ej, w ogóle i tak my lepsi jesteśmy. Teraz, no moja wygląda ciekawo, faktycznie jest ciekawa. Teraz następna, my chyba mamy lepsze, oczywiście, że tak, więc na razie dosyć fajnie tutaj prowadzimy. No i raczej na koniec nic się tutaj nie zmienia, no bo bitwa poszła fenomenalnie, fenomenalnie, co będę mówić, nie, żeby to cały czas tak wszystko wychodziło, nie, no to ta koska to będzie kurczę jak pstryknąć tak o palcami, o nie tymi, o tymi, o. <laughs> Dobra, czyli za pierwszym razem nie wyszło, czyli to nie będzie takie proste. Nie, dobra, to sobie odpuścimy raczej. Mm, to nie wiem, czy nie pójść w sumie właśnie w te mocne tylko, ale dobra, nie, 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 dobra, damy sobie to na razie tak. Mm, odpuścimy sobie tamtą jedną, również zespołowe dwa na dwa i tak będziemy odejmować po skrzyneczce, czyli to za osiem osiemdziesiąt odpadnie już w następnej bitwie.
I zobaczymy, zobaczymy, co będzie dalej. Taką metodą będziemy lecieć, no bo musimy, jak budżet będzie rósł i będziemy zwyciężać, no to musimy się nastawiać na mocniejsze skrzynki. Więc nasza drużyna ponownie zaczyna lepiej. Chyba dalej mam, nie, nie mamy tutaj lepszych, w tym nawet, słuchajcie, wyszli na prowadzenie niestety. No i ja zdobywam rzadki przedmiot w najsłabszej skrzyneczce w dzisiejszej bitwie, ale jest co zdobyć też w tej skrzyni, więc też może być coś, no dosyć ciekawego. Może być to bardzo pomocne i niestety oni zdobywają już w tej mocniejszej skrzyni, ale jest jeszcze mocniejsza, więc spokojnie, no jest dosyć mocno, dosyć mocno po ich stronie i teraz znowu gdzieś będzie u nas, nie u nas, więc teraz czy wyjdziemy na prowadzenie, czy trafimy jeszcze lepszą naklejkę od nich, na pewno jest inna, ale jest bardzo podobna, ale prowadzić prowadzimy. Teraz czyje? Niestety ich, ale prowadzenie nadal utrzymane. Teraz znowu gdzieś będzie dwa razy u nas i to jest najmocniejsza skrzyneczka, jaka jest tylko w tej bitwie, nie, więc tutaj już źle być nie może, słuchajcie, nie, ta bitwa jest totalnym sztosem. Dobra, uwielbiam te skrzynki, uwielbiam te skrzynki, widzowie. Nie, mój ulubiony nowy tryb na CaseHugu, skrzy-, znaczy tryb, rodzaj skrzyneczek, to są nie, stickerowe właśnie skrzyneczki. No i co, widzowie, patrzcie, co tu się w ogóle odwaliło. Nie, nigdy nam tak dobrze nie szło na żadnych skrzyneczkach właśnie jak na tych. Jesteśmy przed samą kostką. Jedna bitwa wręcz nas dzieli właśnie od kosy. No i co? Wjeżdżamy w skrzyneczki jeszcze mocniej. Tutaj myślę, że w zupełności wystarczy czternaście skrzyneczek. To jest zupełnie wystarczające, żeby koska była zaraz po tej bitwie, o ile oczywiście ją zwyciężymy, bo też nie jest do końca takie właśnie proste, chociaż na razie szło to bardzo łatwo. Dobra, nie ma chętnych zbytnio, więc kliknę sobie tak i zaczynamy tutaj i to wygląda, a nie, dobra, nie jest aż tak niebezpieczne, jak myślałem. Na razie tutaj bez szału, jak widzimy, chociaż no cały czas, o teraz moja, moja powinna być fajna, jest dosyć fajna. Mm, tutaj chyba my, czy nie? Oni niestety, oni niestety. No ale najważniejsze to jest, kurczę, tamta właśnie najmocniejsza skrzynia. To na nią liczę, że faktycznie ona się pokaże i rzuci tymi przemocnymi royalami, które właśnie w niej wy teraz my? Nie, nie my, niestety. No i teraz najważniejsze momenty, najważniejsze momenty, widzowie. Tutaj zobaczymy złotą koronę, no to może oznaczać, że koska jest po prostu nasza. No, na razie widzimy monety, niezbytnio
A żeby wygrać PaySafeCarda, napiszcie, jaki jest wasz ulubiony napój niegazowany i obok liczbę od pięciu do siedmiu.
tutaj royale, no tutaj kurczę, ostatnie cztery, czyżby nas teraz zawiodła właśnie skrzyneczka stickerowa na zwycięstwo, nadal szanse są, ale nie ma tak mocnych trafów, jak mieliśmy w ostatniej bitwie. No i Teraz ostatnia szansa. Jeśli teraz nie będzie... Nie ma Royala. I jeszcze oni trafiają mocniejsze. No nie, no nie. Już nie poszło tak łatwo. Nie poszło już tak łatwo, jak było. Mamy dwieście sześćdziesiąt osiem złotych, czyli bitwa trzyosobowa. Czyli bitwa trzyosobowa, jeśli chcemy faktycznie o tą koskę dzisiaj walczyć. Więc daję sobie coś takiego, powrzucam dwieście siedemdziesiąt osiem. Gdybym odjął tego i dodał tego, to i tak nam nie wyjdzie do końca, więc wolę sobie tego wrzucić. Tutaj odjąć, zobaczymy, ile mam punktów. Mam sporo punktów eventowych, więc idziemy na event. Bierzemy tryb high i zdobywamy skina takiego, przez co mamy trzysta trzy złote w ogóle. trzysta trzy złote. Czekajcie, teraz mamy tak, trzysta osiem. Dobra, czyli tutaj bierzemy już mediuma. E, trz-, powinno wystarczyć, czy nie? trzysta siedem. Dobra, teraz, teraz mamy, teraz mamy. Teraz mamy na tą bitwę. Nie, tak jak mówiłem, bitwa trzyosobowa, stwórz, no i zobaczymy. Teraz muszę sobie radzić pierwszy raz sam w dzisiejszym odcinku. Jak mi pójdzie, no to oczywiście się okaże, jakim tutaj będę samodzielnym strzelcem. Mm, najlepsza tutaj, super. Druga też, no, ale dobra, dobra, taka to bez znaczenia. Taka to jest bez znaczenia tak naprawdę. Ten po prawej, no właśnie. Ten po prawej. Yy, Royal, Royal. To nas interesuje. Yy, było dużo Royali w tej przedostatniej bitwie. Teraz w ostatniej właśnie nie było, więc liczmy, że w tej zaczną się pojawiać. No i co? Moja najlepsza, super. Yy, teraz ponownie moja chyba, tak jest, więc prowadzenie już naprawdę dosyć fajne się zrobiło, no ale teraz wjeżdża... Nie, to jeszcze, dobra, całe szczęście, to jeszcze nie jest najmocniejsza skrzynia. Już myślałem, że na najmocniejszej skrzyni trafia właśnie rzadki przedmiot, a to już by było zabójcze. Tutaj nawet monetowymi skinami damy radę to zrobić. Da radę zrobić to monetowymi skinami, naprawdę da radę zrobić to monetowymi skinami, nawet bez Royala. Ostatnia teraz skrzyneczka, która może zmienić wszystko i niestety on trafia dokładnie tak samą mocną naklejkę jak ja, więc no niestety jego zwycięstwo prowadził wcześniej. No ale mocne skrzynki, nie można powiedzieć, że nie, skrzynki są naprawdę bardzo, bardzo mocne. Będziemy następnym razem na pewno coś z nimi kombinować. Pamiętajcie, że event ciągle trwa, diamenty dostajecie za otwieranie skrzyneczek na stronie, za granie w ogóle na stronie. No i co, ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.